Gwarancja na dach, czyli z kim i z czego budować dach, by cieszyć się spokojem przez długie lata. Dobrze mieć sąsiada, lubimy powtarzać, gdy za ścianą lub płotem mieszka taki ktoś, kto nie szuka zwady i chętnie pomaga, czy dobry, czy kiepski nas dopada los. Janka i Franka przyjaźń rozkwitała. Zalążkiem relacji stał się Franka dach. Choć w kłopoty z domem Franek ciągle wpadał, od sąsiada Jana zawsze wsparcie miał. Tradycją sąsiedzką stały się spotkania, winko przy kominku lub w ogródku grill. Każdy problem dało się razem przegadać, rozłożyć na części i rozwiązać w mig. Tym razem Janek miał minę nietęgą. Teść zadzwonił, pora by wymienić dach. Tato, jesteś pewien? To poważny remont. Mieszkasz tak daleko, jak ci pomóc mam? Janek był troskliwy, a teść dość uparty. Wyjście było jedno, pomóc jak się da. Frankowi się zwierzył, grając razem w karty, że choć dom postawił, stres przez teścia ma. Wiesz, jak to z teściami, musisz udowadniać, że masz łeb na karku, żony jesteś wart. Jak wybrać, by potem nie musieć dokładać, a teść na starość spokój duszy miał. Franek się uśmiechnął, kolegę poklepał. To najlepszy moment, a ty szczęście masz. Kupując kompletny system dachowy, otrzymasz gwarancję, którą da ci Braas. Kiedy robisz remont albo dom budujesz, dobierz akcesoria i dachówkę tak, by z jednej rodziny były. Gdy się zorientujesz, że jest jakiś problem, wiesz, gdzie dzwonić masz. Gdy kupujesz tanio i robisz składaka, nie dojdziesz kto winny, kiedy problem masz. Nikt nie ubezpieczy, gdy ryzyko stwarzasz. To jak z samochodem, przyznaj, że to fakt. Franek, co się kiedyś na składaka skusił, problem miał z fachowcem, błędów zrobił 100. Gdyby miał gwarancję i grosza nie dusił, dach miałby solidny i radości moc. Znaj magiczne słowo. To system dachowy. Dachówkę, membranę, taśmy czy też kosz. Dekarz musi wiedzieć, jak dobrze położyć, by gwarancji użyć, gdy się zdarzy coś. Produkt z wykonawcą musi żyć w tandemie. Producent z dekarzem, aby wsparcie miał. Braas pokrycia kosztów się tylko podejmie, kiedy certyfikat Braasa dekarz ma. Oto cud gwarancji, naprawa jest w cenie, produkt na wymianę dostarcza ci Braas. Serwis masz w pakiecie, dach trzyma się pięknie, wartości nie traci dom, choć płynie czas.
Janek się nie waha. Poszukam dekarza, co w Krakowie działa, certyfikat ma. Braas.pl wpisuje, klik, wyszukiwarka. Oto i dekarze, których mieć by chciał. Za dni kilka Janek telefon odbiera. Dobrze doradziłeś z dachem, woła teść. Jestem na spotkaniu, produkty wybieram, gwarancji szczegóły rozumiem i znam. Nie musisz przyjeżdżać, dekarz mi doradza, jaki system wybrać, by mieć trwały dach. Pod nowiutkim dachem spotkamy się w święta. Happy endem kończy się znów historia ta. Zaufaj najwyższej jakości produktów z oferty braas i najlepszym wykonawcom z certyfikatem braas. Gwarancja systemowa to Twoja polisa na piękny, trwały i bezpieczny dach.